Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać bardzo fajny produkt od firmy Leica, jest to DISTO D dwa. DISTO D dwa jest to taki najbardziej uniwersalny dalmierz i najczęściej chyba wybierany przez klientów w firmie Laser Tools dalmierz, który ma duży zasięg, wysoką dokładność i dużo dodatkowych funkcji. Także chciałem go dzisiaj pokrótce Wam zaprezentować. Dalmierz w takiej formie przychodzi do klienta, czyli jest ładny kartonik kolorowy. Najważniejsze informacje: sto metrów zasięgu, półtorej milimetra dokładności i to, co w dalmierzach Leiki najważniejsze, to to, że dalmierz spełnia normę I S O szesnaście trzy trzy jeden myślnik jeden. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, że te urządzenia zapewniają powtarzalność pomiaru, czyli jeśli robicie pomiar w jakimś zacienionym miejscu, zawsze dostaniecie tą samą odległość. Jeśli zapalicie tam światło, zawsze jest ta sama odległość. Jeśli ściana jest chropowata, zawsze jest ta sama odległość. To jest nic innego jak to, że urządzenie posiada właśnie dokładność i powtarzalność. To nie jest takie oczywiste w przypadku dalmierzy, dlatego o tym wspominam na samym początku. Urządzenie D dwa, też często zwane D dwa B T, bo jest to, można powiedzieć, poliftowy model, czy druga, druga edycja, druga generacja dalmierza o tej samej nazwie. Jest to po prostu udoskonalona wersja, bo tamten miał mniejszy zasięg, nie miał Bluetootha, miał trochę inny ekran, podświetlany na zielono, tu jest na biało. No i kształt jest dosyć zbliżony, ale jednak tutaj jest on yy, nieco inny. Urządzenie właśnie zyskało Bluetootha. Bluetooth daje nam możliwość pracy z aplikacją Leica Disto Plan. Oczywiście szwajcarska technologia. Druga strona opakowania. Najważniejsze dane techniczne. Ściągawka właśnie, na którą spojrzałem, jak nazywa się apka. Apka się nazywa Disto Plan, czyli najważniejszą funkcjonalnością jest według producenta tutaj, idąc od tej strony, Bluetooth, za pomocą którego przesyłamy dane z urządzenia po pomiarze do swojego smartfona lub tabletu. Aplikacja. Aplikacja jest naprawdę fajna, to o niej, jeśli będziecie zainteresowani, mogę zrobić osobny odcinek, bo, no bo tutaj ciężko mi będzie w tych warunkach to pokazać, ale jeśli byłoby zainteresowanie, to, to pokazałbym chętnie, bo dodaje ona mega fajne funkcjonalności i w przypadku, jeśli pracujecie zawodowo jako wykonawcy, no to daje Wam możliwość na przykład mm, grupowania y, pomiarów od klienta w foldery, czyli możemy sobie założyć folder pod daną inwestycję, robić tam obmiary, pomiary, wszystko mieć w aplikacji, później eksportować to, podejrzeć gdzieś, nie wiem, w hurtowni budowlanej, czy jeśli klient o coś zapyta, no to po prostu macie to wszystko zawsze przy sobie w telefonie bądź, bądź tablecie.
Tutaj jest kilka pokazanych pomiarów, jakie można wykonywać. No i to, co wchodzi w skład zestawu. Ale to już zajrzymy sami. Jeszcze przeczytam te dane, e, czyli specyfikacja. półtora milimetra dokładności, zasięg od zero przecinek zero pięć do stu metrów. E, pamięć pomiarów jest to dziesięć pomiarów, e, podświetlany wyświetlacz, e, klasa odporności jest to I P pięćdziesiąt cztery, mm, zasilanie bateriami typu A A A, czyli to są te mniejsze paluszki. Żywotność baterii jest to hmm, do dziesięciu tysięcy pomiarów lub do dzies-, do dwudziestu godzin pracy. Tyle, yy, na tyle starcza yy, komplet baterii. Możliwość wydłużenia gwarancji do trzech lat. Jest to yy, możliwe do ośmiu tygodni po zakupie na stronie Leica, yy, a wszystkie informacje znajdą się w środku. I tak, po otwarciu kartonika naszym oczom ukazuje się samo urządzenie oraz opcjonalne do niego dodatki. Pod spodem jest kejsik. No i tutaj jest także ten kod do Q R, gdzie można przejść od razu do, do formularza rejestracyjnego produktu, żeby tą gwarancję wydłużyć. Ja polecam robić to od razu po zakupie, bo sam kiedyś kupiłem urządzenie, które było trzeba zarejestrować i przypomniałem sobie dokładnie dwa dni po tym terminie, jaki tam był. Więc polecam w dzień odpakowywania, podczas tej pierwszej, pierwszego zapoznania się z urządzeniem, po chwili usiąść do komputera i to zrobić, bo po prostu nam to umyka w dzisiejszych czasach. Także tutaj jest ta ściągawka, jest taka karta z numerem seryjnym, żebyśmy mogli sobie to zarejestrować. To się da oderwać w ogóle i wsadzić do case'a, czy, czy w kartoniku trzymać. Certyfikat kalibracji. Każde urządzenie przed dostarczeniem do klienta jest kalibrowane. Tutaj jest taka ulotka odnośnie możliwości właśnie tej aplikacji, o której wspomniałem. Jeśli będzie jakieś zainteresowanie, no to myślę, że można materiał przygotować. Krótka broszurka informacyjna na temat rodziny produktów Disto i Lino. No i wszystkie uwagi odnośnie bezpieczeństwa pracy z dalmierzem laserowym w formie książeczki. W środku jest jeszcze taki quick start, czyli taka obrazkowa instrukcja, co którym przyciskiem, jak się włącza, jak przełącza, żeby móc sobie te funkcje dalmierza, które mamy, użyć. Komplet baterii, no i case taki na pasek można sobie przełożyć, żeby mieć dalmierz zawsze pod ręką podczas pomiarów czy wyceny u klienta. Samo urządzenie, mała, kompaktowa, fajna budowa, elegancko leży w dłoni.
Z tyłu wyposażony w taką przystawkę, że jeśli mierzymy od ściany, powiedzmy, użyję sobie kartonika jako wirtualnej ściany, czyli jeśli chcemy od początku mierzyć, no sobie przykładamy w ten sposób, tak? I wtedy idealnie od tej krawędzi dokonujemy pomiaru. Stópka jeszcze posiada taką funkcję, że po pociągnięciu wyjeżdża nam w tą stronę. Wtedy jeśli mamy y, jakiś narożnik, tak? Czyli chcemy dokładnie wsadzić tutaj dalmierz i odtąd robić pomiar, no to jeśli by tej stópki nie było, no to sama konstrukcja dalmierza nam to uniemożliwia, a producent to w tym przypadku przewidział i ta stopka jest, a dodatkowo jeszcze pokażę po włączeniu. Teraz tutaj mamy taką ikonkę, piktogram, yy, pokazujący, odkąd mierzy dalmierz, czyli jeśli to rozłożymy, no to dalej mierzy odtąd, ale po rozłożeniu tej stópki z automatu piktogram nam zmienia pomiar, że początek jest tutaj, bo zmienia się, wiadomo, odległość. Także bardzo fajna jest to stopka tak zwana automatyczna. I urządzenie po włączeniu przechodzi w tryb pomiaru yy, takiego zwykłego, czyli to jest pomiar od końca no, do punktu pomiarowego, tak? Tu mamy przycisk, w którym możemy zmienić sobie, że zamiast od tego miejsca będziemy mierzyć od przodu urządzenia, co też oczywiście graficznie jest prezentowane. Cała rodzina Disto jest tak skonstruowana, żeby obsługa nie sprawiała problemu i była bardzo intuicyjna poprzez to, że to zawsze gdzieś graficznie jest tutaj tak pokazane, żebyśmy nie musieli się za mocno zastanawiać co, jak i gdzie. Czyli przechodzimy sobie na przykład funkcję i na górze jest taki mały ekranik i pokazuje, zmierz jedną wartość boku. Po zmierzeniu tej jednej wartości zmienia się grafika i zmierz drugą wartość boku, czyli jeśli mierzymy powierzchnię, no to nam od razu podpowiada. Podobnie jest w kubaturze, w Pitagorasie tak zwanym, czyli jeśli chcemy pośredni pomiar wykonać, no to tutaj też pokazuje nam, dalmierz zawsze prowadzi nas za rękę, który pomiar wykonujemy i tyle. No. Myślę, że jeśli taki temat dalmierzy byłby pożądany na kanale, to byśmy to zrobili w formie zupełnie innego filmu. Tutaj chciałem Wam tylko napomknąć o tym, jeśli będzie zainteresowanie, no to wtedy też pójdziemy w tym kierunku, żeby w kółko nie było na kanale laserów trzysta sześćdziesiąt, to pomyślałem, że możemy coś zmienić. Ale już kończąc temat Disto, czyli pomiar, zwyczajny pomiar powierzchni, kubatura pomieszczenia, podwójny Pitagoras, pojedynczy Pitagoras, możliwość tyczenia, czyli odmierzania odcinków. Jeśli byśmy sobie chcieli jakieś uchwyty czy coś rozmierzać, to możemy za pomocą dalmierza Disto D dwa to wykonać. Mamy dodawanie, odejmowanie pomiaru, czyli wykonujemy pomiar, kolejny możemy do niego dodać.
bądź też jeszcze kolejny odjąć i cały czas ten wynik podąża za tym dodawaniem, odejmowaniem. Pa-, pamięć dziesięciu pomiarów ostatnich mamy tutaj. Pojawia nam się dyskietka, <laughs> już dosyć archaiczny wynalazek, nie wiem, czy moje dzieci na przykład będą wiedzieć, że to jest pamięć, ale ja jeszcze pamiętam dyskietki. Yy, także dyskietka, pierwszy pomiar zapisany. Yy, jakbyśmy tych pomiarów zrobili więcej, no to tutaj akurat te sprzed chwili są zapisane. dziesięć ostatnich jest zapamiętywane. Yy, włączenie, wyłączenie Bluetootha jest specjalny przycisk. Do tego przytrzymujemy. Tak, i jest informacja. Yy, tutaj mamy jeszcze samowyzwalacz, bo jeśli wykonujemy pomiary takie na dłuższą odległość, a tu mamy sto metrów zasięgu, czyli dosyć dużo, to często to warto wykonać, jak się na przykład urządzenie odłoży, wyceluje, włączymy odliczanie i on po odliczeniu tych zadanych sekund dopiero wykona pomiar. No bo jak tak będziemy celować, to na stu metrach kropka, która nam tutaj na końcu pomieszczenia lata o dwa centymetry, to na końcu pomieszczenia lata tak, że możemy nie trafić w obiekt, który chcemy. Także to też jest y, bardzo istotna kwestia. No i tyle. Myślę, że w, w dziewięćdziesięciu procentach przypadków, gdzie potrzeba dalmierza, to wszystkie funkcje, które są potrzebne, właśnie DISTO D dwa zapewnia. Jeśli potrzeba mniej funkcji, to są modele, które po prostu potrafią pełnić nawet funkcję samej miarki, czyli ma Disto One, jest taki produkt, tylko zasięg dwudziestu metrów, nic więcej. Kolejny ma czterdzieści plus Bluetooth, który daje dodatkowe możliwości, kolejny D sto dziesięć mierzy jeszcze powierzchnię, później jest D dwa, który, mówię, dziewięćdziesiąt procent waszego zapotrzebowania na pewno spełni, a później już idziemy w coraz to bardziej zaawansowane technologie, które już y, służą do bardzo wyspecjalizowanych celów. Jeśli temat dalmierzy jest dla Was ciekawy, jeśli będziecie chcieli kolejne firmy, no to dajcie znać w komentarzach. A ja dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć!